Cześć, witam Was z rana. Dzisiaj Wam powiem parę rzeczy. Czy off-grid jest dla ludzi, którzy chcą oszczędzić, czy, czy nie jest dla tych ludzi, którzy po prostu myślą, że na tym zarobią parę złotych. To Wam już mówię. Off-grid jest dla ludzi, którzy cenią wolność energetyczną i nie tylko. Bo jeśli chodzi o oszczędności, to, to nie jest tak, jak to się niektórym wydaje, że założą sobie panele i za parę lat pieniądz będzie im do kieszeni szedł. To tak nie jest. A już Wam to wszystko wytłumaczę. Bo jest ok, ktoś sobie kupi panele, założy i już myśli, idzie sobie prąd i na tym zarabia. No nie jest tak. Ja Wam powiem na swoim przykładzie, ile ja na to tutaj wszystko pieniędzy wydałem, ale jak to mówię, to nie jest dla tych, co po prostu chcą zaoszczędzić. Chociaż już za te niektóre panele na samym początku, jak zacząłem od jednego panela, to były drogie, bo za ten jeden mały sto watowy płaciłem ponad trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt, a raz nawet sześćset złotych. Teraz te panele za trzysta złotych, czterysta idzie kupić czterysta watowe. Także jest spora różnica teraz do kiedyś, co było, co zaczynałem moją przygodę z off-gridem. Ale tak jak mówię, off-grid jest tak jak dla mnie, no i dla wielu innych pewno, wolnością energetyczną. Ja nie jestem podłączony tutaj z tych linii energetycznych, z, z różnych innych względów, a, a już mówię, trochę pieniędzy, zaraz Wam jeszcze powiem dokładnie mniej więcej ile na to tutaj wydałem, bo i stelaże aluminiowe gdzieniegdzie już mam, miałem porobione, także pewno kiedyś te panele wymienię na czterysetki lub nowsze, ale zaraz przejdziemy na dół i Wam jeszcze powiem i pokażę, ile co mniej więcej kosztowało, ile trzeba było wydać, żeby żyć w takim pełnym off-gridzie cały rok, nie tylko latem, ale i zimą. Bo niektórzy piszą, że są w off-gridzie, no ale nie są w całkowitym off-gridzie, bo mają zasilanie z sieci i przychodzi zima, listopad, grudzień, styczeń, luty i po prostu pobierają właśnie tutaj z tych drutów <laughs> prąd. A ja nie, całkowity, cały, cały czas w off-grid. Dobra, zejdziemy na dół. Tak jak mówię, na zimę to mam agregat prądotwórczy, ten mam na gaz. Od tamtego roku go mam, także jestem z niego zadowolony. No i musiałem się posiłkować. Grudzień, styczeń, może nie codziennie, ale musiałem włączyć agregat, żeby ładować moje banki energii. Przygodę od off-gridu zacząłem tutaj od tej małej, małej pierwszej przetwornicy i małych regulatorków takich.
Plus później już zacząłem, najpierw kwasiaka jednego weszłem, a później już kupowałem A G M-y. Także trochę tych pieniędzy na te A G M-y poszło też i na te sprzęty, ale zaraz mniej więcej Wam to szybko w pamięci podliczę, ile to kosztowało. Już teraz mam, tak jak mówię, już teraz mam regulatory powymieniane na M P P T. Niektóre kupiłem, niektóre mi przysłali do testów firmy, żebym potestował. Także niektóre koszty mi już odeszły. Też akumulatory LiFePO cztery przysłali mi też do testów, bo kurczę, dawniej to były ceny po, po, po dwa tysiące nawet, także nie stać mi było, żeby kupić sobie akumulatory takie. Ale mówię, wszystkie tutaj przetwornice, to wszystko sobie kupiłem. No i razem z panelami i akumulatorami, okablowaniem, tymi agregatami, tym wszystkim, no to kurczę, jak tak liczyłem kiedyś, to dwadzieścia, dwadzieścia pięć tysięcy ponad. I żeby to się zwróciło wszystko, to naprawdę trzeba kupę lat. A tak jak mówiłem, off-grid jest dla ludzi, którzy cenią sobie wolność i, i nie, nie to, że po prostu oszczędzą na tym, bo to według mnie to nie jest dla ludzi oszczędnych. To jest dla ludzi, którzy potrafią i, i chcą mieć jakieś hobby po prostu i cieszyć się z tego, że mają własny prąd, a, a jest z czego się cieszyć naprawdę. Ja tu non stop coś działam, coś przerabiam, coś robię, także można powiedzieć, że ja sobie żyję tym off-gridem. Jest naprawdę fajna zabawa i świadomość to, że się ma własny prąd i, i, i wszystko. Tak samo tutaj ogrzewanie w tym domku też jest, można powiedzieć, poza siecią. No, w kominku jeszcze palę drewnem, czy tam brykietem niekiedy, ale też pewno to niedługo będę musiał zmienić, także wszystko pójdzie na prąd. Także wszystko tutaj tak działa, jak widzicie. No, dzisiaj mamy godzinę szósta, siódma godzina niedługo. Pewno słońce zaraz zejdzie i będzie troszkę ładować, choć dzisiaj widzę pochmurno, ale nawet tutaj, co Wam jeszcze powiem, ciepła woda w tym domku też jest z butli gazowej, też jest off-grid. Także tutaj wszystko. Off-grid, mówię, to jest i to też nie jest za bardzo oszczędne, chociaż butla tam drogo nie wychodzi. I tak samo do agregatu też mi butla drogo nie wychodzi. Ale mówię, to wszystko jak podliczyć, wszystkie pieniądze wydane, to, to nie jest oszczędność. To jest po prostu niezależność, a nie oszczędność. Także tyle Wam powiem na ten temat. I co jeszcze Wam powiem? No i kto to lubi, to będzie naprawdę satysfakcję z tego miał. A niektórzy wydają pieniądze na inne rzeczy, inne hobby. Ja na przykład wydaję teraz na to. Także tak to tutaj wygląda u mnie.
I jeśli ktoś nie liczy na oszczędności, tylko na dobrą zabawę i niezależność, to off-grid jest dla niego. A dla tych, co chcieliby zarobić na tym i zaoszczędzić, to, to nie polecam. Także trzymajcie się wszyscy offgridowcy. Słońca życzę, dużo zdrowia i do następnego. Hej!